O, siemka. Zaczynam, zaczynam to okej, dobra. E, witam w kolejnym odcinku. Tutaj, mm, tak, mm, pomiędzy odcinkami trochę się nabawiłem z tym. Z, e, chyba tak to, chyba ten gościu tak stał się, patrz, e, czekając na to ze trzy godziny światowe. Światowe. No. Tak, mm, się akurat nie chciało w tym czasie. Tak, wiem, że ten, nie pamiętam kiedy to sobie robiłem, dobra. Dobra, e, dzisiaj, dzisiaj się będziemy bawili z przeprowadzaniem krów. Tu, w sumie no, krów to też może być, jak znajdę, z chęcią. Nie, nie mówię. No, Same świnie są u mnie. No zobaczcie, no gdzie nie popatrzcie, to jakaś świnia jest. O, przy okazji, jak jest tutaj, to mogę sobie je pozabijać, będę miał więcej żarcia. Już myślałem, że, że tam coś, jakieś czarne zwierzę jest. To jest jakaś jaskinia, nie wiem, jak to się stało. No. Już się uspokoiłaś? A ty? O, cześć. Cześć. Okej, um, okej. Czemu ja długo mówię to okej? Nie wiem. To mnie uzależnia. Nie zaczynajcie z mówieniem okej, dobra. Jestem uzależniony od mówienia okej. Osiem. Akurat na jeden kawałek węgla. Bo jak ona już to nie stoi, weź. Ja muszę cię zabić, no tak ładnie stałaś. O. O, żelazo! Jak fajnie.
Tę jaskinię na pewno zwiedzę. Już się fajnie, bo się fajnie widać, że zaczyna. Już się, bo się fajnie już zaczyna. To już mam nadzieję, że będzie jakoś ładnie. Z nim. Że się popisze ta jaskinia. <coughs> Sorry. A jestem ostry, mocno chory jestem. Świneczki, chodźcie. Kto? Krówki, chodźcie. Jest jedna krowa. I kurna, jeden, jeden zawsze coś. Chodź, chodź krówko, chodź krówko, chodź krówko. Jest. Powoli. To widać, jakby creeper nam tak leciał. Jest fajne. Jeszcze druga krowa. Poszukamy tam sobie jeszcze krówki. Hmm. Ja powinno się jeszcze spełnić te krowy co pewien czas. To jest tak jeszcze to sobie w tym miejscu oświetlę. To może przed wybuchem creepera to mnie uratuje? Wiecie, no zawsze coś. Krowa! Chodź. Chodź, chodź. Chodź, mam, e, opowiem ci historię, jak się tutaj znalazłem, ok? Bo to, to będzie długa droga przed nami. Będę musiał się ciągle patrzeć na nią i przed siebie jednocześnie.
Tak, chodź, wycofujemy. Wsteczny krówko, chodź. Idziesz? Dzisiaj zdobędę, zdobędę ci dzisiaj. Chodź. Jakoś tak. Gdzieś tutaj jesteś, tam gdzieś? Jesteś, chodź. Jesteś, krówko? Gdzieś, gdzieś tam jesteś. Idziesz, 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 idziesz. Chodź. Chodzisz, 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 no gościu. Jest. Dobra krówka. Tam jest lawa. Tam są jeszcze krówki. A teraz będę musiał mieć świnkę, teraz zobaczymy. Będzie cztery są. Mhm. Dobra, tutaj, tutaj i dobra, chodź. No i wlezłeś? Weszłeś? Dobra, idziemy dalej. Tutaj, chodź. No, dobra, mogę iść tak normalnie, tak mogę. Rządkiem! Gęsiego, no. <laughs> Jak fajnie gęsiego idą. E, dobra. Nie będę mówił, co to mi przypomina, dobra. Chodź. Ja znowu tutaj wejść i... Czy będzie zwycięstwo, ludzie? Czy będzie zwycięstwo? No chodź, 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 krówka, chodź, krówka, no. I zwycięstwo, zwycięstwo jest, zwycięstwo, ludzie. Teraz tutaj, tutaj, tutaj i teraz sobie rozwalić i gites, dobra. Teraz rozmnażamy krowę. Mam małą krówkę i teraz tak, to, to i ty, i ty, dobra, i, i ty, i ty. Już, już jesteście gotowi. Mm, gotowi, dobra.
Wow, ile tego. A, trochę tutaj. Mm, tak. Mm, wiem. Tak, wiem, nie musicie, że, że to wszystko to jest porypany odcinek. Chodzę sobie, cieszę się, że że coś znalazłem, potem wracam i tyle. To jest idea dzi- dzisiejszego odcinka mojego. Okej, myślę, że niedługo że sobie to zrobimy zaraz. W zasadzie zaraz to... O, fajnie. Z, y, dla tych, co nie wiedzą, to znalazłem to, jak szukałem um, tego, tego um, dyń. I dyń jeszcze dotąd nie znalazłem. Mój świat jest pozbawiony dyń. Dobra. Okej, mm, dobra, nie no, nie, bez okej, bez okej, bez okej, ja nic nie mówiłem. E, tak. No powiedzmy, że minęło. Nie wiem, jak tam trzeba poczekać. Jeszcze nie. Okej, bez okej, dobra, ja już będę kończył. No. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. No, wszystko. Narka.